Groźne, mroczne, niebezpieczne Vallecas. Nadajemy dla Was prosto z epicentrum, z oka cyklonu. Przyjechaliśmy tutaj na mecz piłkarski, przyjechaliśmy zobaczyć w akcji Mistrzów Polski. Tymczasem, poza tym, że zobaczyliśmy spotkanie europejskich pucharów, dostaliśmy też masę nocnych wrażeń na mieście. Działo się w Vallecas i o tym wszystkim opowiemy Wam w naszym vlogu.
Zamień płacenie w oszczędzanie. Sprawdź zniżki dla kibica wbudowane w kartę ZEN.
Partnerem programu jest zondacrypto, renomowana giełda kryptowalut, sponsor polskich klubów. Z kodem WESZLO dostajesz dziesięć dolarów w krypto na start.
siedemset biletów przekazało Rayo Vallecano Lechowi Poznań na spotkanie Ligi Konferencji. siedemset w dwóch miejscach, bo stadion w Vallecas ma jeden defekt. Nie ma tu sektora gości, nie zbudowano takiego, ale UEFA nie była tak przychylna jak Liga Hiszpańska, która stwierdziła, że można grać bez gości. UEFA wymagała, żeby przekazać regulaminowe pięć procent wejściówek kibicom gości, no i w ten sposób stworzono jakiś prowizoryczny sektor, na który umieszczono sześćset kibiców, nieoddzielonych w zasadzie niczym poza grupką stewardów od fanów gości. Pozostałe sto biletów trafiło na inny sektor, na tak zwaną prostą. No a kolejne setki rozeszły się w wolnej sprzedaży. Kupili je kibice Lecha na neutralne sektory, więc będą na tym meczu bardzo mocno wymieszani z fanami gospodarzy, co po tym, co działo się w nocy, nie wróży niczego dobrego. Zbliżała się północ, jak na przykładnego dziennikarza nie szalałem po mieście, tylko kładłem się spać. Gdy za oknem usłyszałem niepokojące odgłosy, jakieś huki, jakieś wystrzały, jakieś krzyki i odgłosy syren policyjnych. Stwierdziłem, jak na przykładnego dziennikarza przystało, trzeba sprawdzić, co się dzieje. No więc z kolegą Mateuszem, operatorem, otwieramy drzwi, a tu dosłownie przed naszym domem biegnie dwustu kibiców Rayo Vallecano, którzy uciekają z ustawki z Lechem Poznań. Gonieni przez policję w radiowozach, w pełnym sprzęcie, z tarczami, z pałkami po osiedlach uciekali w kierunku Estadio de Vallecas, uciekali w kierunku swoich mieszkań. Niektórzy do tego stopnia byli zuchwali, że ściągali kominiarki, wpadali do samochodu i odjeżdżali w siną dal.
Tak minął nam wieczór poprzedzający mecz w Vallecas. Działo się tutaj dużo, działo się mnóstwo. Okazało się, że starcie było ogromne, bo biło się ze sobą ponad trzystu pięćdziesięciu kibiców Rayo Vallecano i Lecha Poznań. Bili się na ulicach, byli się przy stacjach metra. Trafiliśmy na miejsce zdarzenia chwilę po tym, jak wszystko ucichło, wtedy, kiedy opatrywano już rannych, no bo nie wszyscy zdołali z placu boju zbiec. Awantury chyba nie dało się uniknąć, bo od kiedy jesteśmy w Vallecas, to ostrzegano nas, że lewicowe bojówki będą krążyły wokół stadionu i wyłapywały pojedynczych kibiców Lecha Poznań. Faktycznie w pierwszego dnia zapytano nas, czy my przypadkiem nie jesteśmy ultrasami z Poznania, bo mówimy po polsku, robimy zdjęcia wlepek, no ale wymigaliśmy się, że nie, nie, my to nie z tych, co szukają mocnych wrażeń. Natomiast ci, którzy szukali mocnych wrażeń, faktycznie parę dni później je znaleźli. Od dawna było wiadomo, że miejscowa policja, że miejscowe służby potraktują mecz z Lechem Poznań jako spotkanie wyjątkowego ryzyka, ogromnego ryzyka, nawet większego niż kiedy przyjeżdżali tutaj kibice Szkendii Tetowo, czyli de facto faktycznie naziści.
Wygramy! Poznań, wygramy dzisiaj! Kurwa, Rayo Vallecano do, gó- do góry nie, kurwa, Poznań do góry!
Kiedy przyjechali tutaj kibice Szkendii Tetowo, czyli de facto albańscy neonaziści, nie mam obaw przed użyciem tak dużego określenia, dlatego że ci goście nazwali swoją grupę ultrasów chuliganów na cześć paramilitarnej bojówki z czasów drugiej wojny światowej, która kolaborowała z Niemcami, więc oni faktycznie są nazistami. Oni faktycznie są, bo nam przypinano taką łatkę, ale myślę, że przy nich to my jesteśmy nikim. Natomiast jeśli chodzi o stan zagrożenia, to jednak potraktowano nas poważniej, bo kiedy Komisja do Spraw Przemocy, Tolerancji i Równości orzekła, że nie można sprzedawać biletów w dniu meczu Szkendii z Rayo Vallecano, to klub złamał ten zakaz, sprzedawał te wejściówki i zapłacił sześćdziesiąt tysięcy euro kary. Natomiast teraz, gdy komisja orzekła to samo, Rayo tej kary nie zignorowało, nie zignorowało tego zakazu i stwierdziło, że biletów faktycznie sprzedawać nie będzie. Wysłano do obstawy tego spotkania czterystu policjantów i z tego co słyszymy, to jeszcze wzrosło po tym, co działo się w nocy na ulicach Madrytu. Więc tutaj jest naprawdę gorąco. Tutaj naprawdę boją się tych starć kibiców z Polski i Hiszpanii. O stadionie Rayo Vallecano słyszeliście już pewnie wiele złego, natomiast mamy dla was jeszcze jedną ciekawostkę odnośnie tego, jak inne są tutaj warunki. Za naszymi plecami widzicie kiosk z jedzeniem i jest to chyba kiosk taki główny, to znaczy widzimy, że ludzie kupują sobie tutaj popcorn, przekąski i wchodzą z nimi na stadion. Nikt im tego nie zabiera, nikt ich nie kontroluje. Mogą sobie wnieść butelki, jakieś chipsy, popcorn, co tylko dusza zapragnie. No, jest to pewien folklor.
A few moments later.
Farmazon Live, autoweryfikacja. To, że ludzie wchodzą na stadion z własnymi przekąskami, nie oznacza, że nie da się tutaj kupić jedzenia.
Za nami są jakieś kioski z popcornem i jest nawet budka z hamburgerami. Jezu, jak to pięknie pachnie. Musicie nam uwierzyć na słowo, ale da się kupić na stadionie Rayo Vallecano jedzenie. Głodny nie jestem, ale jako przykładny reporter muszę dowiedzieć się dla was, za ile można się najeść na stadionie Rayo Vallecano. How much?
Siete.
Okej, okej. Thank you. No to już wiecie, siedem euro i możecie zjeść porządnego burgera na Estadio de Vallecas. Chyba nie najgorzej. Jesteśmy w kabinie komentatorskiej na trybunie prasowej Estadio de Vallecas. Mieliśmy tyle szczęścia, że przypadło nam w przydziale takie miejsce. Za szybą, skromne, z dwoma plastikowymi krzesełkami, ale jest. Nie trzeba marznąć na zewnątrz. No, Estadio de Vallecas poza tym, że nie ma sektora gości, nie ma też sektora prasowego. Są jakieś pojedyncze stoliki, przy których siedzą nasi koledzy, ale ostrzegano nas wczoraj, że wiele osób będzie musiało po prostu siedzieć w rządku, na siedzeniach, na tych miejscach tak naprawdę dla kibiców, bez żadnych pulpitów do pracy, więc jesteśmy szczęściarzami. Meldujemy się z tego uroczego miejsca. Zostawmy jednak to, co poza boiskiem, za boiskiem, bo przyjechaliśmy tutaj z wyjątkowej okazji. Rayo Vallecano bardzo rzadko gra w europejskich pucharach. W zasadzie to gra w nich po raz drugi. Natomiast pierwszym razem, dwadzieścia pięć lat temu, awans do Europy był o tyle nietypowy, że Rayo dostało się tam poprzez ranking fair play. Dla tych, którzy nie pamiętają, dla tych, którzy nie pamiętają dawnych czasów, powiemy, że kiedyś faktycznie UEFA nagradzała najbardziej hmm, eleganckie drużyny w poszczególnych ligach miejscem w Pucharze UEFA. No i Rayo Vallecano się tam dostało. Z czym wiązały się takie trudności i niedogodności, że piłkarze mieli już zarezerwowane wakacje i ściągano ich na przykład w jednym przypadku z miesiąca miodowego, bo ktoś sobie zaklepał ślub i miesiąc miodowy w Ameryce, ale musiał przyjechać grać w piłkę w europejskich pucharach. No, widzieliśmy gorsze powroty z urlopów, mniej przyjemne powroty z urlopów, ale było to o tyle ciekawe, że wielu zawodników przez pewien czas nie wierzyło, że to miejsce w europejskich pucharach dostali, że coś takiego w ogóle istnieje, więc taka była pierwsza przygoda Rayo Vallecano w europejskich pucharach, a taka jest druga. Miało być Rayo kontra Liverpool, tak skantowali ultrasi, kiedy Andoni Iraola walczył o europejskie puchary. Wtedy zabrakło trzech punktów, teraz nie zabrakło. Jego były asystent, obecny trener Inigo Perez wywalczył awans. Zamiast Liverpoolu jest Lech Poznań, ale no komu to przeszkadza? Lech Poznań to przecież wielka i uznana marka, jak nas tutaj przekonywano. Jak już wiecie, na stadion Vallecano można wejść i ukraść piłkarzom buty. Można też wejść i namalować tutaj koziołka. K W, słynny poznański graficiarz, jak zawsze pojawił się na stadionie rywala i namalował koziołka, ale koziołek był i koziołka nie ma, więc pamiątki po kibicach Lecha w Vallecas nie będzie.
Atmosfera od początku zapowiadała się na napiętą, nie tylko ze względu na awantury na ulicach pomiędzy kibicami, ale też przez pewien występek Lecha Poznań, który miał czelność opublikować, jak zwykle zresztą, w swoich mediach społecznościowych kulisy stadionu, kulisy tego, w jakich warunkach będzie rozgrywał to spotkanie, jak jest goszczony przez gospodarza. Problem był taki, że warunki te były urągające.
Szatnia dalej, jak wejdziemy, no relikt, relikt przeszłości, czuć tutaj prawdziwym futbolem z lat minionych, widać, słychać, czuć. Obowiązkiem każdego zespołu jest przygotowanie zestawu ręczników dla ekipy gości, dla ekipy przyjezdnych, ale tego, takiego czegoś, drodzy kibice, to ja jeszcze nigdy w życiu na żadnym stadionie nie widziałem. No jak to się mówi, każdy z innej parafii jest niewątpliwie kolorowo. Oczywiście nie śmiejemy się z tego, jest to pewnego rodzaju folklor. Szatnia, no pamięta lata słusznie minione, tak byśmy pewnie powiedzieli. I to miejsce musimy wam pokazać, bo to jest takie, takie miejsce, w którym trenerzy się mogą spotykać, przygotować taktykę na mecz. No i jak tutaj sobie spojrzymy, to możemy się poczuć jak na takiej imprezie w latach osiemdziesiątych. Krzesełko plastikowe niczym, niczym w ogródku. No jest, jest wesoło. Zastanawialiśmy się przed chwilą, jak zrobić trochę jaśniej, żeby lepiej wam to pomieszczenie pokazać. Zastanawialiśmy się, gdzie tu się włącza lampę. No i zagadka rozwiązała się łatwo. Tu nie ma lampy. Tu po prostu światła nie da, nie da się włączyć. Jedyne źródło światła to tamte luksfery u góry. Tam trochę światła z korytarza wpada. Tutaj jeszcze jakieś wieszaki, gdyby ktoś chciał powiesić ubrania.
Oberwało się Lechowi, oj, oberwało. Początkowo gospodarze byli do nich bardzo przyjaźnie nastawieni, przyjęli rogale świętomarcińskie, wymienili prezenty, wszystko było pięknie, no ale kiedy filmik stał się wiralem, bo poszedł naprawdę, naprawdę mocno po sieci, nagle wszystkie drzwi zostały zamknięte. Gospodarzom nie udało się już nawet załatwić odpowiedniej liczby kamizelek dla fotografów. Twierdzili, że no nie da się, za późno, za dużo i w ogóle wszystko źle. Mało tego, na koniec odgryźli się w jeszcze jeden sposób, mianowicie zakręcili kurki z ciepłą wodą. Tak, na piłkarzy Lecha Poznań po występie na Estadio de Vallecas czekał dosłownie kubeł zimnej wody. Co prawda, podobno po interwencji i sprowadzeniu fachowca chyba ten problem udało się ostatecznie rozwiązać. Natomiast mimo wszystko jakaś taka zemsta, szpileczka była. I teraz na sam koniec Maciej Sypuła, autor tego filmu, pracownik Lecha Poznań, Wydał oświadczenie, wychodzi i przeprasza, że no to było niestosowne, niepotrzebne. I wiesz co, Maciek, uważam, że źle zrobiłeś, że nie powinieneś za to przepraszać, bo nie masz za co. To nie ty powinieneś się wstydzić, tylko oni. Bo warunki, jakie zastaliśmy na miejscu, nie tylko Lech, ale też dziennikarze, nie wynikały z problemów ekonomicznych czy z jakiejś trudnej sytuacji klubu. Wynikały po prostu z ich mentalności. Sorry, ale jeśli przy umywalkach wieszasz papier do srania, że tak się brutalnie wyrażę, zamiast zwykłych papierowych ręczników, to znaczy, że ci się ich nie chce kupić, a nie, że nie są one dostępne w całej Hiszpanii i musisz się ratować w taki sposób. Jeśli nie jesteś w stanie zapewnić mediom nawet butelki wody, no to też raczej świadczy to o twojej gościnności i podejściu, a nie o tym, że tej wody nigdzie na świecie nie ma. <laughs> Zwłaszcza że akurat na filmiku było widać, że mają jej całkiem dużo w zapasie.
Na dzień dobry spotykamy ścianę z kartonów. Dosyć dziwne zjawisko w szatni piłkarskiej, ale zagadka jest szybko rozwiązywalna. W środku mamy wody mineralne, czyli coś, co jest niezbędne oczywiście piłkarzom. Także kartony mogą zostać wybaczone.
Ja naprawdę nie oczekuję tego, że w każdym mieście będą mnie czy Lecha witać w taki sposób, jak na przykład w Strasburgu. Tam akurat byłem z Jagiellonią, ale Racing Strasburg przygotował taki posiłek dla mediów, że widać było, że poszli na całość. No wiecie, wyjęli najlepszą musztardę, najlepsze wędliny i tak dalej. Chcieli się pokazać. Okej, bardzo miło, ale czasami naprawdę wystarczy ciastko i butelka wody, żeby jakoś umilić ten czas i żeby po prostu zapewnić normalne warunki do egzystencji. Ja się nie dziwię Lechowi Poznań, że on to pokazał i że lekko się na to obruszył. I nie rozumiem argumentów ludzi, którzy twierdzą, że nie powinien tego robić. Takie argumenty wysunął też oczywiście właściciel Rayo Vallecano, Raúl Martin Presa, który już kompletnie się oburzył i obruszył na to, że Lech, polski klub, miał czelność skrytykować jego drużynę. Zacytujmy, co powiedział w mediach przed tym spotkaniem. Uważam, że ten film jest nikczemny, ponieważ nie tylko w piłce nożnej, ale i w życiu kpienie i ośmieszanie, śmiech z pokory lub ubóstwa innej osoby, w tym przypadku klubu sportowego, jest z mojego punktu widzenia czymś nie do opisania, czymś przerażającym. Jesteśmy bardzo zdenerwowani. Mamy taki stadion, jaki mamy. Ten stadion spełnił wszystkie parametry wymagane przez UEFA po intensywnych pracach przez całe lato. Z pewnością nie jest to luksusowa szatnia jak Realu Sociedad czy Realu Madryt, ale jest godna szacunku. To szatnia, w której Cristiano Ronaldo i Leo Messi przebierali się bez żadnych skarg. Nie sądzę, żeby którykolwiek piłkarz Lecha Poznań miał taki sam poziom umiejętności jak oni, więc uważam to za arogancję, która nie powinna mieć miejsca. Nie każdy ma takie wsparcie, że miasto czy rząd wybuduje ci stadion, tak jak Lechowi Poznań z okazji Euro dwa tysiące dwanaście. Uhu, panie Raul, to pan poleciał, ale ustalmy kilka faktów. Jeśli chodzi o wsparcie miejskie, to akurat dostał pan dwa miliony euro na to, żeby dostosować Estadio de Vallecas, tę ruinę, do standardów UEFA. I jak pan te pieniądze zużytkował? Hmm, przyjrzyjmy się, no. Nie wystarczyło panu pieniędzy choćby na to, żeby wytrzeć krzesełka na stadionie, co chyba nie wymaga wielkich nakładów finansowych.
Nie zdecydował się pan też na to, żeby wydzielić sektor dla gości na własnym obiekcie, co spowodowało, że w Hiszpanii kibice gości nie mogą przyjeżdżać na stadion Rayo, no ale UEFA nie była tak wyrozumiała i po prostu zarezerwowała dla nich część trybuny zwykłego sektora dla kibiców Rayo. To z kolei wiązało się z tym, że kibice Rayo, pana klubu, którzy kupili bilety na ten mecz, zostali przegonieni ze swoich miejsc, bo fani Lecha wykupili tyle wejściówek, że po prostu przesiedli się blisko tego swojego sektora, wygonili stewardów i policję i naturalnie, mimowolnie, samowolnie powiększyli swój sektor. Jak widać, pieniądze miasta przeznaczone na dostosowanie tego obiektu do standardów UEFA nie wystarczyły też na to, żeby zamontować klamki w toaletach, albo żeby w ogóle jakoś te toalety wyremontować, bo niektóre nie miały nawet muszli klozetowych. Mało tego, pańscy kibice, kibice Rayo Vallecano wrzucili na social media post o tym, że kupili bilet na miejsce, które faktycznie nie istnieje. Nie istnieje dlatego, że krzesełko, na które kupili sobie bilet, zostało wyrwane. I pan właśnie tak zarządza tym stadionem. Pan w takich warunkach przyjmuje gości, a później wychodzi i mówi, że Cristiano Ronaldo i Leo Messi to się nie oburzali. Wie pan co? Ja czuję, że się oburzali, ale po prostu było im głupio zwrócić panu uwagę, w jakim chlewie przyjmujecie innych ludzi. Nie może więc dziwić to, że ten post Lecha spotkał się z całkiem pozytywnym odbiorem kibiców Rayo Vallecano. Tak, jeśli Polacy czymś zaimponowali fanom Rayo, którzy no, nie byli przychylnie do nas nastawieni, tak to może najłagodniej ujmijmy, to właśnie tym, że mieli odwagę skrytykować to, jak wyglądają szatnie na Estadio de Vallecas. Wręcz użyli filmiku, który przygotował Lech Poznań, do swojego protestu przeciwko właścicielowi klubu, któremu zarzucają różne okropieństwa. Po hiszpańskiej sieci niesie się więc dalsza część protestu kibiców Rayo z przypiętym filmem Lecha Poznań i hasłem Presa, musisz odejść. O ile jednak z tego, jak wygląda ten stadion, z całej tej otoczki zewnętrznej można się śmiać, tak z tego, jaka atmosfera panuje na Estadio de Vallecas, śmiać się nie zamierzam, bo byłem naprawdę pod ogromnym podziwem. Ultrasi przygotowali na przykład kapitalną, bardzo schludną oprawę o klasie robotniczej, czyli tej, którą reprezentują, z której się wywodzą. W trakcie meczu przekonałem się, że wszystko, co słyszeliśmy o tej wyjątkowej, kultowej, autentycznej atmosferze na Estadio de Vallecas, o tych fanatycznych kibicach, którzy nie ustają w dopingu od pierwszej do ostatniej minuty i są takim motorem napędowym drużyny, pchają ją do zwycięstw w trudnych momentach, no, spełniło się w stu procentach. To była w stu procentach prawda. Zresztą Lech się o tym przekonał, bo ja forsuję tezę, że tego zwycięstwa nie byłoby, gdyby Rayo Vallecano grało na tym na przykład Metropolitano, tam gdzie mogło grać, gdy walczyło z UEFA o dopuszczenie stadionu do rozgrywek. Bo tam klimat byłby zupełnie inny, nie czuliby się u siebie, a tutaj podburzeni tym wszystkim, całą tą otoczką, jako społeczność, która jest bardzo zżyta z kibicami, która jest taką jedną wielką rodziną i faktycznie nawet po meczu kibice rozmawiali z piłkarzami przy ich samochodach na parkingu zaparkowanych przy samym stadionie.
No, to wszystko chyba tchnęło w nich nadzieję, że można ten mecz wygrać.
Ten stadion żyje i ten stadion poniósł dzisiaj zespół do wygranej. Wszystkie te rzeczy, które słyszeliśmy o Rayo Vallecano, że to jest mega społeczność zżyta ze sobą, kibice, piłkarze, wszyscy razem ambitnie, zawzięcie walczą na każdym kroku, no to dzisiaj było to widać, bo dzisiaj to zwycięstwo było wyszarpane tak naprawdę tą ambicją, jakością też, nie ma co ukrywać, jakością też, ale tą ambicją i walką do końca. To, jak oni się nakręcali z każdym golem, z każdą akcją, z każdą minutą, to było niesamowite absolutnie i doświadczenie tego spotkania na Estadio de Vallecas naprawdę świetne. Otoczka, to co widzimy dookoła, nie do końca, ale klimat stadionu niepodrabialny. Jedno z najlepszych spotkań pod względem i piłkarskim, i takiej atmosfery, na jakich byłem w Europie.
Natomiast pozostaje mi tylko jedno pytanie. Jak to jest, że taki Estadio de Vallecas dopuszczono do rozgrywek europejskich, a stadion Rakowa Częstochowa już nie? Jak to jest, że Lech Poznań ma za sobą wyjazdy do Gibraltaru i do Madrytu, na stadiony, które kompletnie nie przystają do europejskich rozgrywek, na stadiony, które, jak w tym przypadku, nie mają sektora gości, są zapuszczone, brudne, no generalnie mimo tej inwestycji, która miała doprowadzić je do standardów UEFA, nijak tych standardów UEFA nie spełniają, a stadion w Częstochowie okazuje się niegodny Ligi Konferencji i Raków Częstochowa musi wynajmować stadion w innym, obcym mieście. Rayo nie musi, Lincoln Red Imps nie musi, a oni mieli jako stadion rezerwowy Faro, więc musieliby jeździć do Portugalii. A Raków Częstochowa jest ze swojego domu wyganiany. Trochę to niesprawiedliwe, szczerze mówiąc, i nie tylko z takiego ludzkiego punktu widzenia, ale też ze sportowego. No bo weźmy pod uwagę to, że akurat obydwa obiekty, o których mówię, czyli i ten na Gibraltarze, i Estadio de Vallecas, są twierdzą dla zespołów, które na nim grają, przewagą dla zespołów, które na, nim, na nich grają w kontekście gry w Europie. I Raków takiej przewagi nie ma, a może mógłby mieć. Może Raków urywałby u siebie punkty najlepszym, robiłby wielkie niespodzianki, tak jak Lincoln Red Imps, i urywał punkty rywalom, którzy nie mogliby się na tym stadionie odnaleźć. Może by tak było, ale tego się nie dowiemy, no bo nas wygoniono, a innych nie. I jak zawsze Polacy wychodzą na tym wszystkim poszkodowani. Pojechaliśmy do Madrytu, zwyzywali nas od nazistów, wyśmiali, obśmiali i jeszcze musieliśmy grać na tej ruderze, a my sami musimy być zdani na łaskę europejskiego pana. Trochę to przykre, szczerze mówiąc, i trochę zaczynam mieć tego dość.
Zamień płacenie w oszczędzanie. Sprawdź zniżki dla kibica wbudowane w kartę ZEN.
Partnerem programu jest zondacrypto, renomowana giełda kryptowalut, sponsor polskich klubów. Z kodem WESZLO dostajesz dziesięć dolarów w krypto na start.